Star Butterfly kontra Siły Zła to pełna uroku i kolorów kreskówka. Opowiada historię młodej księżniczki zesłanej na ziemię, która zaprzyjaźnia się z Marco Diaz, chłopakiem o bardzo rozsądnym podejściu do życia. Razem tworzą niesamowity duet, który wręcz się dopasowuje pod względem charakterów, a do tego nadają na tych samych falach oraz mają liczne pomysły. Star poznaje ziemskie zwyczaje, natomiast Marco magiczny świat dziewczyny. Wraz z głównym bohaterem w czerwonej bluzie, ja jako widz również poznałam ten świat. Pierwszy sezon właśnie taki jest, by zapoznać się z przedstawionym światem i bohaterami. Ten sezon charakteryzuje luźniejsza tematyka z większą ilością przygód. Każdy odcinek to wyrywek innej historii. W sam raz na przyklejenie plasterka, na strudzone serduszko przy walce z depresją. Dla mnie, jako jednostki chorej, przybrało to formę w cudzysłowie leczenia. Zupełnie nowy, kreatywny świat, który odkrywam i podziwiam, głównie za sprawą dwójki bohaterów, którzy na swój zabawny sposób pokonują przeciwności i walczą z lekko niemądrym zielonym ptaszkiem Ludo. A wszystko to po to, aby różdżka nie wpadła w niepowołane ręce. Star jako następczyni tronu musi ją ujarzmić. Robi to na swój kreatywny sposób, a mianowicie łączy zaklęcia ze swoją wyobraźnią. Czyni ogromne postępy, które czasami ciężko innym docenić przez jej świeże podejście. Łamie bowiem typowe podejście dla starszych pokoleń. Tutaj właśnie jest świetnie przedstawiony konflikt pokoleń, co wręcz idealnie wpasowuje się z idącą do przodu fabułą. Poznałam reprezentację Star, czyli kreatywność połączona ze sprawiedliwym i wbrew pozorom dojrzałym podejściem. Podejściem jej matki, czyli tradycją, która lekko ogranicza wzięcie rozum, wzięcie pod uwagę rozumu. Idzie bowiem za poddanymi w celu ich pozornego dobra. W przeciwieństwie do Moon, Eclipsa posiada całkowicie odmienne podejście od poddanych czy też rodziny. To w końcu jej matka stworzyła wojowników, których zadaniem było niszczenie potworów, wśród których Eclipsa poznała miłość, której owocem było dziecko. Tak jak wcześniej wspomniałam, to wszystko jest zamknięte w ładnej fabule. Bowiem pierwszy sezon to wprowadzenie, a drugi to już wejście na głębszą wodę i ruszenie z tematem. To właśnie wtedy zaczyna iść do przodu cała fabuła, w której tyczą się wątki polityczne, problematyka rodzinna oraz konflikty pokoleń. Dla mnie jest to idealne podejście, ponieważ nie muszę trawić od razu trudnej treści tylko po czasie, kiedy poznałam nowe uniwersum, a im dalej w odcinki, tym większa ciekawość i smak, co czeka dalej.
Najpierw niechęć Star do matki, później stopniowe zwracanie się do niej po pomoc, zrozumienie, szukanie pomocy dla rodzica oraz przejęcie roli królowej. Idealny rozwój dla Star, który znakomicie ukazuje elastyczność relacji. Bo kto z nas nie był zły na rodzica, a co do czego skoczyłby za nim w ogień? Również zostały przedstawione początki Moon, matki Star. Naprawdę smaczny kąsek, do którego bym mogła ciągle wracać. Niemniej jednak pokochałam postawę Star i jej indywidualizm. To ona pokazała mi, że bycie sobą jest jak najbardziej w porządku. Tylko trzeba brać pod uwagę ewentualne konsekwencje oraz odpowiedzialność za swoje czyny. Dla mnie, jako jednostki zagubionej i podatnej na innych, jest idealnym autorytetem. Muszę przy tym jeszcze wspomnieć o utworze podczas napisów końcowych przy pier- pierwszych sezonach. To było dla mnie niesamowite wsparcie, bo uwierzyłam, że nie każdy człowiek jest zły oraz że może jednak nie warto zamykać się w sobie, a wręcz przeciwnie, popatrzeć na innych jako przyszłych przyjaciół, których jeszcze nie znam. Polecam przesłuchać. Sprawa ma się deczko inaczej przy utworze końcowym z ostatniego sezonu. Co prawda dało mi to vibe z Sailor Moon, ale tekst też był motywujący. Tylko już trochę mniej, bo pierwszy utwór bardziej do mnie przemówił. Została mi jeszcze jedna kwestia do omówienia, a mianowicie ship Star i Marco. Widziałam filmy na YouTube o miniaturkach i tytułach mówiących, że to właśnie ten ship zepsuł ten serial. Jako fanka zakończeń nie mogę się z tym zgodzić. Ship wpłynął idealnie na serial, chociaż nie ukrywam, że niektóre momenty było deczko irytujące oraz psujące logikę serialu. Jednak ten ship działał, miał idealne tempo i nie był wyciągnięty z niczego, czy też wepchnięty na siłę. Był naturalnie budowany, jak to prawdopodobnie jest w naszym świecie. Nie znajduje, nie znajduje sobie crusha, tylko przyjaciela, z którym buduje piękną relację, która stopniowo przeobraża się w miłość. I tutaj faktycznie był zgrzyt, bo przecież Marco powiedział o tym, że, że to wszystko wynikło przez magię. I to faktycznie zaburza to, o czym wspomniałam, wrzucone na sam koniec, by podkoloryzować zakończenie. Jednak wcześniej przy oglądaniu wszystkich poprzednich odcinków ja to po prostu widziałam i czułam. Magia to był tylko dodatek, który później został wyrzucony, by połączyć piękne światy oraz uczucie łączących młodych ludzi.
Oczywiście mowa w kontekście shipów. W końcu magia to nieodłączna część tego uniwersum, dlatego rozumiem postawę ludzi, którzy twierdzą, że ship zniszczył ten serial. Zakończenie wręcz opiera się na shipie, który połączył Mewni oraz Ziemię. Niestety było to spowodowane kosztem utraty magii, czynnika, który napędzał ten świat, a przede wszystkim kreował. Zakończenie niemniej jednak nie mnie zaskoczyło. Gobelin Star oraz rozwój fabuły wraz ze shipem wy-, wybroniły zakończenie.
To wszystko łączy się logicznie, a przy tym był to rozsądny zabieg pod względem kreacji. Najbardziej boli jednak utrata niektórych postaci, jak chociażby Słownirych czy też organizację magii. Zakończenie było satysfakcjonujące oraz dobrze wykonane.
To działało, albo przynajmniej mnie przekupiło i zaślepiło mi umysł. Klimat, rozwój postaci i fabuły, sami bohaterowie oraz poruszone wątki. To wszystko było magiczne i niesamowite. Star Butterfly kontra Siły Zła to była kreskówka, do której zawsze chętnie wrócę.
By na nowo odbyć przygodę w magicznym świecie pełnym uroczych kolorów i wartości.
Zwłaszcza kiedy będę miała gorsze dni.